W Rabce Zdroju i zobaczcie, jak już Kajtek wygląda. Pies zasuszony na śmierć. On był zasuszony, on był zaschnięty na śmierć u tych, nie będę już się wyrażał. Tak, nie będę się wyrażał. I proszę bardzo, Kajtek, a to jest Wikunia, ja ją Wikunia nazwałem, czy Malucha? Wićka. Wićka. Wiki! Wiki! Oczko musiała stracić, bo ona miała nieleczoną, nieleczoną mikroftalmię.
W zaniku nie leczone.
No, czyli miała w zaniku oko i to powodowało tam u niej yy, dyskomfort.
Bardzo duży dyskomfort. Tam wchodziły.